Ależ ogromne gratulacje. Dziś mamy świętego Mikołaja, no ale to zwycięstwo nie otrzymaliście w prezencie, musieliście to sami sobie wywalczyć.
Tak, bardzo dziękuję. E, Tak, zagraliśmy od początku, co się u nas oczekiwało. Chodziliśmy szybko do bramki, strzelaliśmy i strzeliliśmy dużo bramek po bardzo ładnych akcjach, z czego się cieszę i wygraliśmy.
Mhm. No w tym sezonie tak trener rotuje tobą w składzie, występujesz na pozycji obrońcy i napastnika. Na której pozycji tobie się lepiej gra?
Nie, ja to mam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jak treneru trzeba, to zagram na centru, na, na skrzydle, to w obronie mnie, mnie to nie robi różnicy.
No dzisiaj złapałeś dwie kary, ale to znaczy, że jesteś takim twardo grającym zawodnikiem, nie pozwolisz sobie dmuchać w kaszę.
Tak, ktoś to musi robić, a mamy takich zawodniki, mamy i to jest moja rola w teamu, muszę grać twardo i ja lubię taką grę.
No przed nami kolejne spotkanie z drużyną z dolnej części tabeli, z Zagłębiem Sosnowiec. No i chyba cel jasny, trzy punkty i spokojna przerwa reprezentacyjna.
Tak jest, no tam tu nie ma łatwych, e, łatwych meczy, e, a my chcemy wygry- wygrywać każdy mecz, jeśli za dwa punkty czy za trzy, najlepiej za trzy, ale jedziemy do Sosnowca wygrać.